Ognia dorzućcież nam drew, nastrójcież mi gardło przecudne janczary, a ja wam zanucę tę pieśń. Czerwony pas, czerwony, za pasem broń, za pasem i topór, co błyszczy z dala.
Jaworki, nazywane Perłą Pienin, są jedną z najpiękniej położonych miejscowości turystycznych w Polsce. Leżą w dolinie Grajcarka u podnóża Małych Pienin, na obszarze historycznie określanym jako Ruś Szlachtowska. Wizytówką Jaworek jest Wąwóz Homole, zaliczany do najpiękniejszych miejsc w Polsce. Położony jest przy wjeździe do osady. Bezpośrednio przy wąwozie znajduje się parking, z którego turyści mogą wyruszyć także na Durbaszkę i Wysoką. Parking Homole to również otwarte centrum kultury. Została tu wybudowana scena, na której odbywa się wiele imprez artystycznych związanych nie tylko z tradycją i folklorem góralskim.
He said, love is the temple, love the higher love. Love is the temple, love the higher love. You ask me to enter, and then you make me cry.
Moi drodzy, kołomyjka. Piękne tańce huculskie, ukraińskie pokażą nam pod choreografią pani Uliany Poczemsanej.
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де
Moi drodzy, pierwsi goście trzeciego naszego festiwalu. Wypatrzyłem stąd człowieka, który ten festiwal wymyślił i rozpoczął, Jurek Pal. Pozdrawiamy Jurka Pala. To on wymyślił ten festiwal i go rozpoczął.
Тут як райдужно пиво піниться і політиці не заважа, що не ладиться, переміниться, веселися!
Festiwal odbywa się w ramach całego cyklu imprez Lata Pienińskiego.
У серці вона єдина, це моя Україна.
Warto podkreślić, że na wszystkie imprezy organizowane przy parkingu Homole wstęp jest wolny. Dodatkową zaletą parkingu jest znajdujący się na nim sklepik, w którym możemy nabyć oryginalne, związane z folklorem góralskim pamiątki, a także szałas, w którym przed wyjściem w góry lub po powrocie można zjeść smaczny posiłek, skosztować regionalnej kwaśnicy lub oscypka z żurawiną, zamówić pieczonego barana, kiełbaskę z grilla, napić się piwa czy po prostu posiedzieć przy ognisku.
Jerzy Kryszak!
Jak sami widzieliście, pomyłka, nie Jerzy Kryszak, tylko drugi Rubik. Rubik jego orkiestra, nawet można powiedzieć, że jaki Rubik, taka orkiestra.
By zobaczyć i przeżyć wszystko, co Jaworki mają nam do zaoferowania, potrzebujemy co najmniej kilku dni. Dlatego warto skorzystać z bardzo bogatej oferty noclegowej. Wszystkie polecane przez nas ośrodki posiadają pokoje z pełnym węzłem sanitarnym. Każdy, kto marzy o wygodnym pokoju, ma do wyboru wiele miejsc, poczynając od kwater prywatnych z dostępem do aneksu kuchennego, przez pensjonaty z kominkiem. Dla szczególnie wymagających turystów oferujemy dwupoziomowe, komfortowo wyposażone apartamenty. Szczególnie polecany i często wybierany przez turystów jest atrakcyjnie położony gościniec Amon pod piramidą. Z jego okien można rozkoszować się wspaniałymi widokami, ponieważ znajduje się on w sąsiedztwie jednego z największych skarbów Jaworek, rezerwatu Białej Wody. Rezerwat Biała Woda jest doskonale przygotowany turystycznie. Czysty potok, w którym można się kąpać w upalne dni, tworzy liczne kaskady, bystrza i skałki oraz głębokie wybite przez spadającą wodę baniony. Wracając z Białej Wody mamy możliwość zakosztowania relaksu w spa, znajdującym się w Jaworczańskiej Piramidzie Odnowy Biologicznej, gdzie napawając się niesamowitym wystrojem poprawimy stan naszego samopoczucia i zdrowia. Spa oferuje nam cały wachlarz zabiegów od najprostszych, takich jak masaż klasyczny, aż po hirudoterapię. Panuje tutaj wyjątkowy, służący zdrowiu mikroklimat. Piramida jest prawdziwym źródłem naturalnej równowagi. Znajduje się w niej komnata medytacyjna i do energetyzacji, a zainteresowani poprawą stanu swojej kondycji mogą skorzystać z sali fitness. W Jaworkach nie sposób się nudzić.
Dawaj tu mikrofon jemu, przystaw mu do gęby, to sitko niech się obucy do sitka, nie wiadomo co w jakich wyborach nie będzie startował, musi umieć.
I wesoło!
Po Ameryce i Chicagu Szczawnicę wychwalać.
Po Ameryce, nie ino po Ameryce, to i po Europie wychwalać.
Mianuję cię na zbójnika roku 2009.
Життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мами.
Aby jeszcze bardziej nasycić się pozytywnymi przeżyciami, można wjechać koleją krzesełkową na punkt widokowy znajdujący się przy jej górnej stacji. W bezpośrednim sąsiedztwie górnej stacji kolejki krzesełkowej położony jest szałas Bukowinki, który dysponuje 70 miejscami wewnątrz budynku i 100 miejscami na tarasie widokowym, z którego roztacza się przepiękny widok na rozległą kotlinę, w której położone są Jaworki. Kolej krzesełkowa Homole położona jest w pięknej i malowniczej okolicy, w samym centrum Pienin, na północnym stoku Bukowinek, w odległości zaledwie 350 metrów od centrum Jaworek.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie.
A dopóki płynie, Polska nie zaginie.
Wśród cudów Polski są Jaworki i Wąwóz Homole i trasa, którą oni biegli.
Po powrocie do pensjonatu pod piramidą, po pełnym wrażeń dniu, można nadal cieszyć się piękną pogodą, ponieważ pensjonat posiada duży, zagospodarowany teren. Oprócz piaskownicy dla najmłodszych znajduje się tutaj boisko do gry w piłkę i minigolfa. Wieczory można spędzić na zabawie przy grillu albo gawędząc przy ognisku. W pensjonacie pod piramidą każdy znajdzie coś dla siebie, także w deszczowe, niesprzyjające wędrówkom dni. W sali kominkowej można miło spędzić czas, grając w ruletkę, amerykańskiego pokera czy rodzinną grę kości. Goście przyjeżdżający z własnymi laptopami dzięki sieci Wi-Fi mogą korzystać z internetu w swoich pokojach. Strudzeni wędrówkami turyści mają możliwość zregenerować siły w saunie. Mieszkając w Amonie nie ma możliwości przegapienia odbywających się w Jaworkach imprez. O koncertach, dyskotekach i wydarzeniach kulturalnych można dowiedzieć się z ogłoszeń na tablicy informacyjnej.